Punkty. W pierwszej połowie meczu niewiele było akcji podbramkowych. Walka toczyła się w środkowej strefie boiska. W 59. minucie spotkania bramkę dla Sparty strzałem z bliskiej odległości zdobył Robert Ehlert po błędach obrońców Unii.
Na locie można powiedzieć, przydałoby się dośrodkowanie. Rupiński jeszcze raz, prawą nogą, dochodząca piłka na linii Wiśniewski, golkiper gości. I proszę Państwa, bramka, w tej chwili widzimy bramkę dla Brodnicy. Pierwsza bramka w rundzie rewanżowej dla Brodniczan Ehlert.
Radość gospodarzy trwała do 62.
Lewandowski w dalszym ciągu utrzymuje się przy piłce.
minuty, kiedy to Bartosz Lewandowski wyrównał stan meczu na 1-1.
Kalinowski atakowany przez Jankowskiego.
Tym razem nie popisali się zawodnicy Sparty.
Dobra interwencja bramki. Jeszcze Nowicki. Nowicki, proszę Państwa, piłka w siatce, rykoszet, prawy dolny róg. Nie poradził nic na tą sytuację Brodziński.
Wynik końcowy meczu ustalił Marcin Gołąb, który w 81.
Goście prawą stroną
minucie spotkania zdobył głową zwycięską bramkę dla Unii.
Nowicki. I wyjście zza pleców Zakrzewskiego, zawodnika oznaczonego numerem 8.